Mamy to zapewnienie od samego Jezusa, gdzie dwóch albo trzech spotyka się w imię moje, tam ja jestem. Także dziękujemy Jezusowi za tą Jego obecność też w tej uroczystości. Dziękujemy Maryi też za jej wstawiennictwo. I łączymy się z całym niebem też, prosząc o dalsze też błogosławieństwo dla wszystkich Was. Jestem, jeszcze raz mówię, jestem wdzięczny za ten trud wykonany waszej też drogi, tyle kilometrów, zima, ale żeście wybrali się w imię Boże i Bogu dzięki, żeście szczęśliwie dojechali. I chcemy się też modlić, żebyście szczęśliwie wrócili, każdy do swoich miejsc, wzmocnieni, pokrzepieni na duszy i na ciele. Amen. Niech się tak stanie. O Maryjo,
Witam Cię.
O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
o
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
Maryjo,
Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo
Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski,
jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo
Królowo Polski,
Maryjo
Królowo Polski,
jestem przy Tobie,
pamiętam,
jestem
przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Niedawno, Maryjo, obchodziliśmy święto ofiarowania Twojego Syna, Matki Bożej Gromnicznej. Tam usłyszałaś słowa od starca Symeona, że Twoją duszę miecz przeniknie. Tutaj patrząc na tą ranę w Twoim sercu, możemy uświadamiać sobie, że to się realizuje. Ktoś, kto nie potrafił przyjąć istnienia światła, istnienia Twojego Syna tutaj na tej ziemi, postanowił zemścić się, postanowił strzelać tutaj do Ciebie. Dzisiaj, w dzisiejszej rzeczywistości wiemy, że także jest wielu, którym się nie podoba to, że masz na ręku światło świata, Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela. My chcemy przyjąć Go z Twoich rąk, chcemy zaprosić do naszego życia jeszcze bardziej. Chcemy, aby On stał się w naszych rodzinach, w nas samych, naszych bliskich, właśnie światłością, sensem, prawdą. Wierzymy w to, że prawda, że światło zwycięży ciemność. Ciemność, czyli grzech. Grzech w nas, ale też w naszej ojczyźnie. Światło, prawda zwycięży kłamstwo, zwycięży ciemność. I za to dziękujemy. Dziękujemy też za to, że przez 25 lat w życiu kapłańskim, ale i też w zakonnym, o wiele więcej, ponad 30 lat ksiądz Zbyszek posługuje i idzie za Twoim Synem, głosi Jego naukę, głosi Ewangelię i wzywa do nawrócenia. Dziękujemy za tę posługę. Jeszcze raz polecamy Jego najbliższych, jego tatę, który już jest po drugiej stronie, mamę, całą rodzinę, bo w tym środowisku wzrastał i jego powołanie rodziło się właśnie w tym środowisku, w ich intencjach i w intencjach jubilata pomodlimy się właśnie tą tajemnicą ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni, prosząc, by to światło wzrastało, by też ksiądz Zbyszek wypełnił wolę Bożą, to co Bóg dla niego przewidział w jego powołaniu. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zapraszam.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, z naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Módlmy się jeszcze momencik w intencji tego miejsca hospicjum i tego miejsca domu misyjnego, aby rozwinęło się zgodnie z wolą Bożą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Teraz będziemy prosić o Boże błogosławieństwo też przez wstawiennictwo Marii, naszej Matki i Królowej, nie tylko tutaj dla nas obecnych, ale dla całych waszych rodzin, dla wszystkich osób, które łączą się z nami duchowo, bo nie wszyscy mogli być, ale wiem, że dużo ludzi pamięta, modli się, składało też mi życzenia. I też proszę Maryję, aby wstawiała się za nimi w tych różnych potrzebach tego codziennego może i trudu, i życia, i tej ziemskiej pielgrzymki, aby mogli wzrastać w wierze, w nadziei, miłości i doświadczać bliskości Pana Boga. I niech Maryja wyprasza też te potrzebne łaski dla was, to, co jest wam potrzebne też po powrocie do waszych domów, to, co jest potrzebne w waszych rodzinach, to, co jest potrzebne też dla was osobiście. A Maryja, tak jak się wstawiała w Kanie Galilejskiej, wierzę i ufam w to, że też będzie się wstawiać za was I niech Jezus, jej Syn, obdarza was tymi potrzebnymi łaskami, tym wszystkim, co jest wam potrzebne też, a Pan Bóg najlepiej wie, co nam jest potrzebne. I jeszcze raz dziękuję. To, co często mówię, my potrzebujemy was jako kapłani, wy potrzebujecie nas. Jest coś pięknego, że możemy wspólnie wzrastać też i wspierać się, pomagać i doświadczać właśnie tej obecności Pana Boga pośród nami. Niech to dalej się dzieje. No i życzę wam, żebyście wrócili umocnieni, pokrzepieni do waszych domów i abyście byli też tymi promykami tej Bożej miłości, Bożej dobroci, bo w ten sposób też Pan Bóg chce działać w nas i poprzez nas. I teraz udzielę Bożego Błogosławieństwa przez wstawiennictwo Maryi, która jest obecna w naszym życiu, która jest naszą matką, która się wstawia i chce, abyśmy wypełnili wolę jej Syna. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. To jest ciągłe słowo, które jest aktualne od Maryi. Niech Maryja nam pomaga też nie tylko rozeznać, ale też wypełnić z jej pomocą właśnie wolę Bożą w naszym życiu. I też w tej intencji udzielam błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Coś jeszcze zaśpiewamy? Tak?
No był.
Możemy też tą medjugorską też, nie wiem jak chcecie. Gospa Majka, tak. No.
Uchylić można troszkę?
No to nie Gospa
Można.
Majka moja, kranica mira, Gospa Majka moja,
Kranica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ty. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ty. Gospa Majka moja, kranica mira. Gospa Majka moja, kranica mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ty. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ty. Gospa Majka moja, kranica mira. Gospa Majka moja, Mira. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti. Gospa Majka moja, Gospa Majka moja ti.